Nie wiem, nagrywa się czy się nie nagrywa. Ja sta-, a, co tutaj cyka mi ten... <laughs> Sobota czternastego czerwca dwa tysiące dwudziesty piąty rok, szesnasta osiemnaście czasu angielskiego. Nie wiem, mam nadzieję, że to się nagrywa. Pierwszy raz po iluś latach wyszłam na spacer i nagrywam smartfonem. Tak, i z Afro. Chyba to się nagrywa, mam nadzieję, że się nagrywa. A jeśli się nie nagrywa, no to nie wiem, kwadracik tutaj jest. A, także jesteśmy na takim cmentarzyku, więc puściłam go ze smyczy. No, taki cmentarzyk. Tu jest taki cmentarzyk malutki. Takie płytki. To jest jakiś stary, bardzo stary cmentarzyk. Czy tutaj coś będzie widać? O, tu właśnie ludzie przychodzą z pieskami się pobawić. Czy tutaj jest... Nie wiem, nie widzę tutaj nic. O, tutaj chyba jest tysiąc osiemset coś. Chyba tysiąc osiemset. Taki jakiś. O, tutaj nie wiem, gdzie tutaj jest, gdzie patrzeć. Tam jest Afro. I tutaj jeszcze jakieś, a tak tutaj więcej nie ma, tylko pod ścianą jest. Wiatru za bardzo nie ma, więc nie powinno być szumów, nie wiadomo jakich. Tutaj jakieś, nie wiem, czy to odwrot, odwrotnie, tak, w ten sposób. Tutaj jest jakieś takie coś. Gdzie tutaj, nie wiem, tu chyba jest tysiąc osiemset trzydzieści osiem chyba. tysiąc osiemset trzydzieści siedem. Nie wiem. Taki, no, musiałabym tutaj o, takie coś angielskie.
A tam... Przepraszam, nie nauczyłam się jeszcze nagrywać. Także takie, o! No co, bierz piłeczkę. Bierz piłeczkę. Każesz kopnąć mi. Ja... O! Przepraszam, <laughs> Aprinku. No. No, taka zabawa, tutaj takie drzewa są. Taki malutki cmentarzyk. Tutaj. O, a tam kawałek mojego bloku widać. A, tam co taka barierka jest. No, dziesięciopiętrowe. A czego mi tutaj błyska? Co, za mało światła jest, że błyska latarka? No, tak ja wyglądam na spacerku. Niestety nie korzystam z obracania kamery, bo się nie znam na tym. Au, hau, hau. Oj, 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 kupsko tutaj było. Jakiegoś pieska. Nie zbierają ludzie. No, takie, zobaczcie, takie brzydkie budynki tutaj. A tutaj już ładniejsze. A te są takie stare. Stare budynki. Tutaj ładniejsze budynki. W pionie nagrywam, przepraszam. Wiem, że ja też nie lubię <laughs> w pionie nagrywanych. Także filmików. No, ja się tutaj muszę... <laughs> Ja się muszę nauczyć też kopać piłkę. No i tutaj takie, o, taka brzydka ławeczka, stara, bardzo stara. No i tam jest takie, o, o. I tutaj jakaś butelka po piwie jakimś. Zaraz weźmiemy do kosza, ją rzucimy. Jakieś takie, no tutaj jest troszeczkę mniej. No. No, no, no. <laughs> Nie umiem kopać <laughs> piłki. Idę butelkę zanieść. Teraz troszeczkę się udało. No.
No także taka niespodzianka, że ja z Afro jestem na spacerku. Sobie wrzucimy tą butelkę do kosza. Też czasami tak zbieram śmieci, jak o, jestem na spacerku z Afro, ale najczęściej tylko tutaj, jak znajduję jakieś. No. A no to może i tutaj widzę, że... A to też jest śmieć jakiś. O, kupsko. Tu jest jeszcze. I tu jest jeszcze. O, bateria. Tu jest jeszcze. A, bateria powinna pójść do segregacji. Jeszcze tu chyba jak, jak wchodziłam, to widziałam. Nie, to nie tutaj. Baterię powinnam wziąć do segregacji. Chyba wezmę ją do segregacji, tą baterię. A! Chyba wezmę w ten, w, w torebkę i w domu wyrzucę, bo kieszeń mi się zabrudzi. Także tutaj, tutaj wrzuciłam baterię. To wezmę w domu. Do kieszeni tutaj sobie włożę. A to, a to, a to tutaj. Dobra, będę kończyła. Stop! Pozdrawiam wszystkich tych, którzy będą to oglądać, tego słuchać, a tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego. Pa, pa. A co to, ekran zablokowany? Nie mogę.